Witam Państwa bardzo serdecznie. Poznając gminę wiejską Wałcz, niektórzy twierdzą, że warto nawet poruszyć ziemię. Dzisiaj właśnie z takimi osobami się spotykam. Regionalne Towarzystwo Historyczne Ziemi Wałeckiej. Ze mną Robert Kraszczuk, Piotr Wojtanek i Cezary Kaczmarczyk. Witam serdecznie, panie Czarku. No właśnie, panowie, warto teraz sparafrazować hasło naszej gminy, Gmina Dobrych Gospodarzy, i może zacznijmy od tych najstarszych gospodarzy, osadników, osoby, które tutaj tę ziemię kiedyś zamieszkiwały. Od czego byśmy zaczęli?
Oj, tych historii tutaj mamy bardzo wiele. Cała historia tej gminy to jest od początku, kiedy ludzkość istniała na ziemi, tak, to istniała też i tutaj. Stąd mamy różne znaleziska związane z epoką neolityczną, epoką kamienia, byśmy powiedzieli. Mamy historie późniejsze, czyli te związane już z epoką brązu, z epoką na przykład już żelaza. No i przepiękne historie związane właśnie ze wczesnym średniowieczem, kiedy już tutaj się rozwija ta słowiańszczyzna na naszych terenach. Tych historii mamy mnóstwo tutaj. Nasza gmina nie miała tylu dotychczas znalezisk, o których wiedzieliśmy, ale poprzez takie nasze działanie Towarzystwa Regionalnego udało nam się tą wiedzę poszerzyć.
Drodzy panowie, to tak, żeby nasi słuchacze, mieszkańcy naszej gminy, ale także osoby, które tutaj przebywają, mogli skorzystać trochę z naszych podpowiedzi, z panów podpowiedzi, co warto zobaczyć. Może zaprośmy ich na wycieczkę. Od jakiej miejscowości zaczynamy?
Ja myślę, że od Ostrowca.
Piękna miejscowość, teraz turystyczna, a jak to wyglądało? I to jest najpiękniejsze określenie przeszłości, hen, hen, hen. Hen, hen, hen lat temu, jak to wyglądało?
To znaczy, pierwszą taką, myślę, że stałą taką pozycję w Ostrowcu mamy grodzisko wczesnośredniowieczne. Piękne miejsce położone właśnie nad rzeką. I powiem Wam, że była to jak gdyby taka przedstrażnica tutaj miasta Wałcza, jakbyśmy mogli tak określić. Ale miejsce obronne tam, gdzie ludzie w okresie wczesnego średniowiecza chowali się w trakcie zagrożenia. Ale z Ostrowca mamy różnych kilka historii, chociażby z kamieniem z dziurką. Może Piotr opowiesz, a...
My często, jak wyjeżdżaliśmy w teren, odwiedzaliśmy w Ostrowcu pierogarnię, wracając na obiad. I często w takim rynsztunku, nazwijmy to naszym marszowym, zajeżdżaliśmy i przy takiej gawędzie, przy stole, jak my tutaj teraz siedzimy, pani, która
No właśnie, pierogów trochę brakuje, panowie. No ale Trzeba sobie to wyobrazić.
oczywiście.
Jakby zainteresowała się tym, co my robimy. Usłyszała pewne opowieści, jak my jakby podsumowaliśmy tą całą wyprawę. No i powiedziała, że aha, Państwo się tym interesują, a ja mam taki kamień z dziurką. No i jak nam powiedziała, że ma taki kamień z dziurką w akwarium, tam przy rybkach, no to nam się już oczy zaświeciły. Zaczęliśmy dopytywać, a skąd, a jak, a gdzie znalazłem? No i nad brzegiem, nad rzeką, później zostawiliśmy do siebie kontakt. No i w konsekwencji pani wysłała nam zdjęcie. No już byliśmy przeszczęśliwi. No, następnym razem dostaliśmy ten kamień w ręce, przebadaliśmy go i historia jest taka, że to był element takiego obciążnika do sieci, który w czasach właśnie wczesnego średniowiecza, właśnie w tych czasach, kiedy grodzisko w Ostrowcu funkcjonowało, ono służyło tamtym rybakom do łapania ryb. I to jest też element taki pokazujący o tym, że te artefakty, te przedmioty, które służyły człowiekowi w życiu codziennym, funkcjonują i można je zobaczyć i znaleźć dzisiaj.
Funkcjonują do dzisiaj. Panowie, ale tak, żeby to jeszcze obudować, bo myślę, że jakby dla was pewne rzeczy są oczywiste, myślę, że i dla mnie, i dla słuchaczy nie wszystkie rzeczy takie oczywiste są. Takie grodzisko, jak to wyglądało? Rozumiem, że to ziemia, drewno, jakieś inne elementy. Jak możemy sobie to wyobrazić?
Po pierwsze, grodzisko jest takim, w Ostrowcu jest takim jednym z mniejszych na naszym terenie. Grodzisko, no dzisiaj sobie możemy wyobrażać, nie wiem, jakiś wielki zamek, jakiś twór.
No właśnie.
No nie, dzisiaj jest to czasami trudno do zobaczenia, jeśli nie mamy, nazwijmy to, bogatej wyobraźni. Grodzisko było zakładane często właśnie, tak jak już wspomniałem wcześniej o tej wodzie, w miejscach dogodnych do obrony, czyli z jednej strony otoczone, czy to będzie jezioro, brzeg jeziora, czy to brzeg rzeki, często to jest zakole, tak żeby było trudno do zdobycia. Był to często obwałowany takim wałem ziemnym, takie miejsce, gdzie były chaty. Często na tych wałach mieliśmy palisadę, czyli takie ostro zakończone pale drewna.
A powierzchniowo jakie to było duże?
Powierzchniowe, no to zależy. No mamy
Ale powiedzmy o ten Ostrowiec, jak przyjmujecie, jaka to mogła być wielkość?
To znaczy wielkość, to znaczy my określamy tam, że mogło tam mieszkać około 50 osób. W trakcie obrony no to dochodziło tam do 250-300 osób, mogło się w takim grodzie schować. Tu jak Piotr wspomina, te grody były różne, bo mamy i grody wyżynne, czyli takie znajdujące się po prostu gdzieś tam na wyniesieniach, mamy nizinne, czyli po prostu gdzieś tam znajdujące się właśnie na niskich partiach. Mamy tutaj większość po prostu grodów tutaj wyżynnych. My też jeszcze o wszystkich grodach nie wiemy, bo jeszcze niedawno, jak zaczynaliśmy całą tą przygodę z historią, wiedzieliśmy o kilku gródkach, grodach, a teraz nasza wiedza jest dużo większa, bo przyszedł nam z pomocą LIDAR, tak, czyli skanowanie laserowe Ziemi, co pozwoliło na odkrycie nowych stanowisk archeologicznych. Nasze znalezisko strażnicy w Iłowcu, która jest przepiękną strażnicą znajdującą się w Starym Dorzeczu.
Trochę przeskoczyliśmy, ale to powiedzmy o tej strażnicy teraz.
My sobie zawsze wyobrażaliśmy grodziska dość potężne, właśnie jakieś tam na wyniesieniach dużych i tak dalej. A tu mamy taką strażnicę na górce. Te strażnice takie średniowieczne, one powstawały tam w wyniku właśnie już tworzenia się tego rycerstwa, szlachty i każda jak gdyby ta miejscowa szlachta takie miejsce obronne, swój taki zameczek drewniany, bo mówimy castrum, to niekoniecznie, to mogła być góra, która była obwarowana takim płotem, która chroniła gdzieś tam w pewnym stopniu. Nie wszystkie właśnie zamki były kamienne, jedne były drewniane, inne były z kamienia, inne z cegły, jedne były potężne.
No był jeden król, który to tak zamieniał, nie?
Tak, to mówimy o Kazimierzu Wielkim, ale te miejsca obronne miały po prostu chronić i były budowane w zależności od ludzi, co w danej kwestii ta społeczność posiadała. Po prostu w zależności, czy było ich dużo, czy mało, czy byli bogaci, czy biedni.
No majętność oczywiście też to miała w tym wszystkim znaczenie, ale dobra, Ostrowiec.
No to tak.
Jakby w oglądaniu grodzisk najważniejsza jest wyobraźnia, bo rozumiem, że dzisiejszy widok, no to niestety już nie natrafimy na te wszystkie elementy.
Tak, tak. No nie będzie on spektakularny, jak niektórzy, jak przy rozmowach wyobrażają sobie, nie wiem, grodzisko jako formę takiego mniejszego Biskupina, mówimy o Oskarżynie, no tak to nie jest.
No właśnie.
Tak? Dzisiaj mamy, tak jak już tutaj Robert powiedział, mamy pewne wzniesienie, gdzie ukształtowanie terenu wskazuje taki
Wskazuje na pewne rzeczy, tak.
Lej.
majdan, czyli właśnie taki trochę jak lej. Niektórzy z racji też w II wojnie światowej mogą pomylić, na przykład, że jakiś to jest element, nie wiem, wybuchu czy lej po bombie. Nie. Niektóre właśnie tak jak w Ostrowcu, to jest wgłębienie w ziemi otoczone takim wałem.
Ciekawą historią, tak jak Piotr tutaj wspomniał już o II wojnie światowej, jest to, że wszystkie grodziska w powiecie były wykorzystane jako miejsca obronne, naturalne miejsca obronne.
Do celów militarnych.
No tak.
I ten Ostrowiec to samo, właśnie niedaleko mamy bunkier, a tu na tym mamy okopy.
Czyli można powiedzieć, że te grodziska, które no jakby podobne funkcje sprawowały, to jest
O, to jest cudowne połączenie. Walor obronny 1000 lat temu, kiedy za broń służyła włócznia, miecz, łuk, a walor obronny, gdzie mamy karabiny, czołgi, armaty, mamy miejsce wybierane.
sprowadza się do jednego miejsca. Jest to dość piękne i dość na pewno fascynujące. To może lepsze określenie. Ale panowie, jeszcze może dwa słowa o Ostrowcu, ale przejdźmy dalej, bo nasza gmina, pamiętajmy, że jest największa obszarowo przynajmniej w Polsce, więc trochę jeszcze do zwiedzania mamy.
Jeszcze takie słowo o sikierce neolitycznej. Jest taka sytuacja, kiedy pisząc książkę zbierałem wszelkie materiały do publikacji i mój kolega mówi: ty, wiesz co, moja mama jak grabiła przed domem, to znalazła taki fajny kamień, że ten kamień może coś oznaczyć, bo on jest jakoś tak obrobiony. No i przyjeżdżam właśnie do niego.
Jego mama wyciąga właśnie tam zza okna ten kamień, okazuje się sikierka neolityczna. Tak? Przepiękne znalezisko, te artefakty.
Dorzuciła swój kamyczek do ogródka, tak? No to sobie pięknie.
Świetnie, w ogóle jest tego. Także takie mamy tutaj dwa znaleziska. Dobra, może podążajmy.
Przechodzimy dalej.
Może właśnie do Głowaczewa przejdziemy. Często jakby w naszych tutaj wędrówkach po ziemi wałeckiej i tych kościół, który znajduje się w Głowaczewie, zawsze tutaj nas intrygował, pod względem dlatego, że on, samo ukształtowanie tego terenu jest bardzo ciekawe i typowaliśmy sobie tak między nami, że to jest to miejsce, gdzie byśmy założyli coś, jakby coś mogło być tutaj. Później już na tym podsypie kościelnym trafiliśmy na ceramikę wczesnośredniowieczną, czyli ten miejsce obecnie, które funkcjonuje, które jest pięknie położone w ogóle ten kościół w Głowaczewie i był wykorzystywany jako miejsce osadnicze. Czy była tam osada, czy może jakiś gródek, który teren zniwelowano.
Czy kupcowi się zepsuł na przykład wóz i kilka ceramik wypadło?
Też tak, a tutaj to jest też miejsce dogodne, bo tam jest też, no dzisiaj jest most, ale tam był bród, czyli miejsce, gdzie przekraczano rzekę.
<laughs> Oczywiście żartuję.
To, co Piotr mówi zawsze, że jak się wyostrza ten wzrok, jak się chodzi właśnie na te wyprawy, człowiek idzie i ta górka już jak gdyby staje przed tobą, zapala się taka lampka. Tak.
W Głowaczewie jeszcze mamy też na zakolu rzeki, na polu takim małym, trafiliśmy na ceramikę. Mówię tutaj bardzo blisko miejscowości Czechyń, wzdłuż rzeki. Na polu też trafiliśmy na pozostałości, no teraz pytanie, no, osady, bo tej ceramiki jest dużo. Te dwa miejsca, nie wiem ile to jest odległość, 500 metrów, no jakby, no może trochę więcej. Pokazuje, że te rzeki tutaj w rejonie, mówię, Ostrowca, Głowaczewa, Czechynia były też wykorzystywane. Ten teren pasuje na osadę, na wielokulturowość, bo jakość tej typ ceramiki, który tam trafiliśmy, wskazuje na wykorzystanie i wczesnośredniowieczne, i nawet i wcześniejsze.
Wcześniejsze.
Głowaczewo to jest takim świetnym przykładem, no bo kościół mógł służyć do obrony, czyli mógł być tym gródkiem stożkowym bądź małym grodziskiem, a dalej mamy,
Tak.
Te osady.
ja bym typował na osadę typu otwartego, czyli tam też to, co wspomniałem wcześniej, gród służył do obrony, no ale ci ludzie musieli gdzieś żyć, ci ludzie musieli gdzieś się uprawiać pole.
Mamy coś takiego jak podgrodzia.
Tam się toczyło normalne życie, takie codzienne, a w takich grodach typu Ostrowiec, czy tutaj, jak typujemy oczywiście domniemane grodzisko w Głowaczewie, tam ludność się chowała.
Tych osad takich właśnie przygrodowych mamy dużo, tak?
Zlepienie.
Właśnie tam, gdzie znajdowały się chaty takie zwykłe, tak? Ale właśnie mamy te półziemianki, czyli mieszkania, które były częściowo wkopywane w ziemię, tak? Część tego mieszkania wystawała ten dach poza ziemię, reszta znajdowała się w ziemi. No i te ziemianki takie typowe, że praktycznie schodziło się do nory, byśmy mogli powiedzieć.
Czyli z Głowaczewa, panowie, przechodzimy do Szwecji. No i oprócz, bo już o pierogach mówiliśmy, kiszka szwedzka to później. A co było wcześniej?
Tutaj oddam głos Robertowi.
No wcześniej mamy bardzo ciekawe kwestie znalezisk już neolitycznych, tak? Ale no myślę, czyli z epoki kamienia, ale dużym czynnikiem, który zostawił swoje piętno na ziemi właśnie w okolicach Szwecji, zostawił swoje piętno okres wpływów rzymskich.
Neolitycznych, czyli?
Mamy stamtąd przepiękne znaleziska monet rzymskich, mamy znaleziska zapinek, czyli właśnie takich powiedzmy jakby agrafek, guzików, bo wtedy nie zapinano, nie było guzików, wtedy byśmy mogli powiedzieć, były takie zapinki, które spinały po prostu ubrania.
Ja bym jeszcze dodał, że fibule, czyli te zapinki, były też pewnym wyznacznikiem statusu, tak? Gdzie dana im bardziej bogata, tym jakby mamy taki większy prestiż.
Tak jak historia jednej zapinki, którą wyciąga nasz kolega za zezwoleniem tutaj konserwatora zabytków w trakcie właśnie działań na polu z detektorem, trafia na zapinkę, która jest ewenementem, tutaj byśmy powiedzieli w pewnym stopniu na naszym terenie, bo trafia przez kupców aż z Nadrenii tutaj, czyli z tego okręgu nadreńskiego, tam gdzie była produkowana, przez kupców właśnie tutaj dociera. Jest przepięknie emaliowana i jest jakby jedyną emaliowaną zapinką.
Dla mnie te zapinki są cudowną historią, pokazującą, jak ta wielka polityka, mówimy o Cesarstwie Rzymskim, 2000 lat temu, tak? Czyli wielkie imperium, które tworzy i kształtuje Europę. My jesteśmy pograniczem, czyli tym barbarikum, nie wchodzimy w skład Imperium Rzymskiego, który kształtuje wszystko, ale te pewne elementy i tak tutaj trafiają. No, trzeba tutaj wspomnieć o bursztynowym szlaku, który łączył Imperium Rzymskie i Morze Bałtyckie. I to nie jest tak, jak my sobie możemy wyobrażać, że to jest jedna droga, którą pędziły, no, bym powiedział dzisiaj tiry, ale tam wtedy, nie wiem, <laughs> wozy i oni wozili ten bursztyn. Nie, trakt bursztynowy miał wiele odgałęzień. Nie był jedną drogą, ale tych traktów z Imperium nad Morze Bałtyckie było mnóstwo. Kolejną rzeczą bardzo ważny był trakt solny, łączący wytwarzanie, czyli żupy solne nad Bałtykiem, gdzie cenną substancją, jaką była wtedy sól, transportowano gdzie indziej. No i tutaj trafiali ci handlarze, a wraz z nim też przedmioty, którymi handlowano. I tu pokazuje, że nie byliśmy, wybaczcie za określenie takie, nie wiem, takim zaściankiem tego świata. Byliśmy pewnym elementem tego świata. Może nie mamy tutaj, nie wiem, wielkich fortyfikacji i wielkich, nie wiem, tak jak Limes i fortów rzymskich, ale mamy elementy, które właśnie mogą pokazywać, że tutaj też tętniło życie, tutaj też ludzie wymieniali się. I te zapinki.
Na pewno mieszkańcy naszej gminy mieli jakiś wpływ na historię i może tego Cesarstwa Rzymskiego w jakimś stopniu też.
Gminy tutaj.
No bo tego oczywiście nie wiemy.
Ja powiem jeszcze jedną rzecz, ale za chwilę będzie tam tworzona droga, która będzie tworzyła obwodnicę Szwecji.
Przez tych ludzi opóźniają się <laughs> wszystkie budowle i wszystkie
Tak. No nie tak nie.
Ale
<laughs> Budowla autostrad, to oni są winni.
dlaczego o tym mówię?
Ja oczywiście żartuję, dzięki takim osobom tak naprawdę ta historia przetrwała do dzisiaj.
<laughs> To nie my. Ale właśnie ja czekam dlatego, ponieważ te inwestycje, które będą powodować na dużym przekopie tego terenu, ja już sobie trochę ostrzę zęby na dobry nadzór archeologiczny tej inwestycji. Ja już czekam na to, co tam ta ziemia wokół Szwecji kryje.
Panowie, my czekamy, mamy nadzieję, że nasi słuchacze także. Fajnie się z panami rozmawia, fajnie poznaje się tą historię, więc może jeszcze teraz wokół tych miejscowości, które już wymieniliśmy, Ostrowiec, Szwecja, porozmawiajmy jeszcze o jakiejś jednej, skończymy ten odcinek i spotkamy się w następnym odcinku, aby porozmawiać o następnych miejscowościach. Zdbice. Tutaj pan Czarek podpowiada Zbice.
W Zbicach dość ciekawa historia. Mamy przez Santa, czyli w 1926 roku doszło do badań niemieckich na tych wszystkich grodziskach tutaj i też właśnie tutaj w naszej gminie wałeckiej. I Sant określa wyniesienie jako właśnie grodzisko. Później na tym grodzisku właśnie powstaje budynek, wcześniej powstaje budynek, a później powstaje bunkier, i co całkowicie zmienia ułożenie tego wyniesienia.
Ja tylko tak, żeby jak już mówimy o wycieczce, żeby tutaj widzom uzmysłowić, o jakim terenie mówimy w Zdbicach. To jest ten miejsce, gdzie jest pomnik, który sławi walki w czasie II wojny światowej. Tam jest taka trasa. Tuż jakbyśmy jechali ze Zdbic na Golce, to jest ten zakręt, gdzie właśnie często miłośnicy militariów II wojny światowej zatrzymują się, żeby zobaczyć bunkier. I właśnie ten bunkier kryje właśnie tą historię, o której wspominam.
Bo teraz jest dość ciekawie, że archeolodzy obecnie określają to jako miejsce nie, byśmy powiedzieli, domniemane już tego, bo no nie ma co się dziwić. Pewne wyniesienie zostało, byśmy mówili, przekształcone, przerównane i teraz trudno nam tam dostrzec miejsce obronne. Ale w niedawnym czasie trafiliśmy u konserwatora zabytków na dokumenty Andrzeja Romejki. To jest taki były regionalista. I Andrzej napisał w latach 80. takie
Dokładnie w 1980.
podanie do konserwatora zabytków o odkryciu właśnie miejsca obronnego.
Dla mnie to jest w ogóle historia trochę romantyczna, bo właśnie trafiamy na zapiski Andrzeja Romejki, który w 80 roku pisze do konserwatora zabytków w Pile o swoim znalezisku, który, no muszę to nazwać, nazywa Zamkiem w Zdbicach, który opisuje tam całość, gdzie trafił, w tym czasie no, opisuje też, że zrobił amatorski wykop, I o wszystkim pisze w takim odręcznym dokumencie do konserwatora, łącznie, i to jest cenne, łącznie z mapą tego swojego znaleziska, gdzie on to typuje.
Z mapami właśnie.
I dokładnie używa określenia zamek w Zdbicach. Ten dokument trafia do konserwatora. 6 lat później, dokładnie w roku 1986, archeolodzy zawodowi trafiają w to miejsce.
Bo myślałem, że puenta będzie taka, że nie został jeszcze ten wniosek rozpatrzony, ale nie, tak źle nie było.
Tak.
Dobra, okej.
No nie, 6 lat tylko to trwało.
<laughs> Tylko 6, okej.
I natrafiliśmy tutaj na raport, na sprawozdanie z wyprawy tych archeologów, którzy twierdzą, że tam nic nie było. 4 lata temu jakby w nasze ręce trafiają te dwa dokumenty, czyli dokument pana Romejki z 80, sprawozdanie archeologów. No, nam nie trzeba zbyt wiele. A więc rozpala to naszą wyobraźnię, kierujemy się w to miejsce.
Mapa prawie jak z skarbów, to jest coś pięknego.
Mapa dokładnie tak, jak trochę mamy tą mapę, odręczną mapę pana Romejki. No i trafiamy, mało tego, trafiamy w tych chaszczach. Też znowu, żeby Państwu uzmysłowić, to jest teren niedaleko Przesmyku Śmierci. No i przedzierając się w tym miejscu przez takie zarośla, jak w dżungli dosłownie, drodzy Państwo, trafiamy na ten amatorski wykop pana Andrzeja. I trafiamy na to miejsce, i trafiamy na przepiękne i ceramikę, elementy cegły przepalonej. I te miejsce pana Romejki, jego odkrycia zamku znaleźliśmy. Jeszcze bardziej nam wyobrażenie rozpaliło to, że dokumenty trafiliśmy na dokument.
Dobudowaliście piętro do tego zamku.
Tak, dokumenty trafiliśmy, w myśl których ówczesny książę Wielkopolski nadaje te tereny właśnie Zdbic i okolic Krzyżakom.
To znaczy jest to jedna z tez, byśmy powiedzieli, tak?
Tak. Tak. I tam w tym dokumencie jest napisane, że nadaje te tereny właśnie okolic Zdbic właśnie Krzyżakom i jedno zdanie, które znowu nas rozpala, z możliwością wybudowania zamku.
Tutaj
No jakby zweryfikowaliśmy jedno, drugie i drodzy Państwo, jakby w tej naszej wędrówkach to miejsce w Zdbicach jest takim elementem arcyciekawym. Może to nie jest zamek. Tak bym tutaj możemy sobie dywagować, ale na pewno istniała tam jakaś wieża strażnicza, bo to jest pomiędzy dwoma jeziorami. Trzeba znowu odpalić trochę większą wyobraźnię. No, poziom wody był wtedy trochę znacznie większy. Ten teren musiał być broniony.
Przepraszam.
No, te elementy i ceramiczne, i przepalonej cegły, które trafił Romejka, a my później w to samo miejsce, musiał być wykorzystany w tym okresie.
Tutaj mówimy, że były akty nadania, więc jakiś rok, powiedzmy, moglibyśmy tutaj też przypisać. Jakie to mogły być lata?
Tu mówimy o końcówce XIII wieku. Trzeba tak sobie nałożyć znowu tą kliszę, taką większą historię naszego regionu. To znaczy, mamy okres rozbicia dzielnicowego, mamy okres rywalizacji pomiędzy książętami polskimi, którzy chcą uzyskać władzę królewską. Chociażby tutaj Przemysł II, który staje się królem Polski, a później zostaje zamordowany w nieodległym Rogoźnie. To jest okres zamętów, wpływów Brandenburgii, która tu chce wchodzić.
Nowej Marki.
Krzyżacy Nowej Marki, tak dokładnie. Mamy tu Krzyżaków, którzy po zaproszeniu Konrada Mazowieckiego zaczynają się rozpychać i zaczynają tworzyć hiperagresywne i militarne swoje państwo. Mamy także Pomorzan, którzy nie zapomnieli o swojej tożsamości. Jest Księstwo Pomorskie, które także tutaj rywalizuje. No to, co pięknie powiedziałeś, Robert, my żyjemy w części takiego pogranicza. Pogranicza, gdzie właśnie w tym XIII, XIV wieku Dzieje się dużo.
Dużo się działo. Dużo się działo.
Brandenburczyków, Pomorzan, mamy Krzyżaków, mamy Wielkopolan.
I w tle tych wielkich, wspaniałych, historycznych emocji dziękujemy, że byliście, drodzy Państwo, w tym odcinku, ale oczywiście nie odchodźcie ani od telewizorów, ani od laptopów, ani od innych sprzętów multimedialnych i audiowizualnych, bo za chwilkę znowu się spotykamy. Zachęcamy, abyście z nami byli cały czas. Ze mną Robert, Piotr i Czarek. Dziękujemy serdecznie jeszcze raz. Kilka miejscowości w naszej gminie już poznaliście. Za chwilę poznacie następne.